Cześć, z tej strony Kuba, witam serdecznie na kanale Prorowery.pl. Zanim przejdziemy do materiału, <laughs> już nie proszę o subskrypcję, bo to już raczej się stanie, ale jesteśmy o krok rzeczywiście przed 1000 subskrybentów. Jak przed chwilą, przed wyjazdem sprawdzałem, mamy 990 coś tych subskrybentów, a więc jeden z najbliższych materiałów to będzie Q&A ze mną, jeszcze oddzielną zapowiedź, w ogóle miejsce, gdzie będziecie mogli wrzucać w komentarze swoje pytania. Już tu i teraz też możecie wrzucać, to z chęcią na nie odpowiem. Q&A w najbliższym czasie i specjalny materiał, o którym na razie nie będę zdradzał, może więcej powiem przy Q&A. Przejdźmy do materiału. Kolejny motocykl, jesień dla nas nie jest straszna, jeżeli chodzi o temperatury, a więc mam dzisiaj przed sobą motocykl Zipp VZ-5 Pro. Porozmawiamy sobie o jego właśnie specyfikacji, także przy okazji o odczuciach z jazdy, przegadamy sobie cenę, a na końcu powiemy, dla kogo ten motocykl sprawdzi się najlepiej. A więc zaczynamy. A więc w pierwszej kolejności wypadałoby powiedzieć, co to jest za typ motocykla. No i muszę Wam powiedzieć, że mam troszkę problem z racji tego, że ten motocykl łączy zarówno ze sobą cechy motocykla miejskiego, jak i także motocykla takiego adventure wyprawowego. Niedawno mieliśmy już Rometa ADV na naszym kanale, którego właśnie tak też nazwaliśmy. Motocykl Zipp VZ-5 bardziej właśnie skłania się tutaj w stronę miasta. Opony nam podpowiedzą i w ogóle szprychy, że błotniki i w ogóle budowa, wyprostowana pozycja, także fajny prześwit. Podpowiedzą nam, że właśnie jest to też także motocykl, który będzie miał znamiona modelu wyprawowego. Czytałem recenzję wcześniej w internecie, Wam się szczerze przyznam, zanim wsiadłem na ten motocykl. Troszkę pooglądałem to, troszkę posprawdzałem i wiele osób bardzo zastanawia się nad w ogóle istotą takiego motocykla. O niej sobie właśnie opowiemy, dla kogo będzie to motocykl już później. Na razie przyjmijmy, że mamy tutaj motocykl wyprawowy właśnie z takimi raczej naleciałościami miejskimi. Jest to oczywiście motocykl 125, czterosuwowy, dwuzaworowy silnik Zippa. Jest on oczywiście chłodzony powietrzem, no i układ paliwowy jest oczywiście na wtrysku paliwa. Jeżeli chodzi o osiągi, mamy około 9,8 konia mechanicznego przy 8000 obrotów. Prędkość maksymalną producent podaje 115 km na godzinę właśnie w tym mniej więcej segmencie, w tym momencie. Jak jest naprawdę? Mam wrażenie, że ten Zipp jest odrobinę mocniejszy, aniżeli podpowiada nam specyfikacja producenta. Tutaj akurat właśnie na plus, zwykle gdzieś tam producenci zawyżają nam tą wartość, ale ja to rozbujałem prawie do 120 km na godzinę przy naprawdę nie aż tak mocno wyjącym silniku. No i także warto też wspomnieć, że mamy tutaj skrzynię pięciobiegową, więc nie mamy tego szóstego biegu, który nam by troszkę przełożeniem troszkę zrównał te obroty przy właśnie wyższych prędkościach.
Ale naprawdę nie ma tragedii, jest przyjemnie, jest fajnie. Dodatkowym fajnym elementem przy wysokich obrotach jest wałek wyrównoważający, który, nie wierzę, że to dobrze powiedziałem, który ogólnie rzecz biorąc właśnie tłumi nam drgania przy tych wyższych obrotach, przy wyższych prędkościach. Dodatkowo motocykl także z tym całym dodatkowym wyposażeniem, które jest w standardzie, waży około 152 kg. Jak na 125 dosyć sporo, znam też cięższe modele, są oczywiście lżejsze, chociażby wcześniejsza ADV-ka była zdecydowanie lżejszym motocyklem. Tak też tutaj no, mamy takie coś wypośrodkowanego. Zipp też coś koło 150 ważył, z tego co pamiętam. Jeżeli chodzi o osiągi tego motocykla i o w ogóle wszystko to, jak to się to jeździ, jak się na tym siedzi i tak dalej, szczerze powiedziawszy, tej wagi zupełnie, kompletnie nie czuć. Jeżeli chodzi właśnie o odczucie w związku z jazdy z masą, nie czuć tego zupełnie, że ten motocykl waży te 150 ponad kilogramów. Jest naprawdę bardzo przyjemnie. I jeszcze raz, moim zdaniem producent, żeby zmieścić się w kategorii klasy B, troszkę nam zaniżył te osiągi, co oczywiście dla nas jest na plus, no bo zawsze fajnie mieć tą mocniejszą maszynę odrobinkę. Jeżeli chodzi o opony, też i w ogóle odczucia w trakcie jazdy, mamy 17-calowe szprychowane koła, oczywiście nie mamy tutaj pełnych lanych felg. Z przodu 110 na 90, z tyłu 130 na 80, opony bardzo szerokie, jak na motocykl właśnie taki <laughs> miejsko-terenowy. Mamy zrównoważony klocek, ale no jest widoczny, a więc motocykl także ma właśnie właściwości terenowe. Bardzo się na tym przyjemnie jeździ, bardzo się też przyjemnie siedzi, mamy bardzo wysoką pozycję tutaj uplasowaną, troszkę prześwit też mamy wyższy. No mówię, motocykl właśnie łączy zalety motocykla miejskiego, jak i także motocykla terenowego. BMW E46, właśnie ktoś kręci bączki, więc jak coś, jeżeli coś będzie słychać, to sorry. Bo jesteśmy na takim torze, tutaj pod Białymstokiem trochę lewym, ale okej, nie? Dobra, wracając. Z dodatkowych takich elementów mamy wyświetlacz LCD oczywiście, pokazujący nam praktycznie wszystko, co powinniśmy wiedzieć. Mamy światła LEDowe, zarówno z przodu, jak i także z tyłu również mamy wszystkie LEDy. No i w ogóle jeżeli chodzi o takie elementy dodatkowe i w ogóle atrakcyjność całego modelu, no wszystko uzupełniają bardzo fajne dwie z tyłu rury wydechowe. Dodatkowo wygodę uzupełnia także nam amortyzacja. Mamy z przodu widelec typu upside down, z tyłu mamy pojedynczy amortyzator olejowo-sprężynowy, co też nam dodaje no, całego komfortu, jeżeli chodzi o jakieś dziurska nasze na mieście jest ok, jeżeli chodzi o tereny wertepy, tutaj musiałem dojechać taką trasą złożoną z takich bloków, płyt takich betonowych. Naprawdę bardzo przyjemnie, większa prędkość nawet była możliwa do osiągnięcia, jest ok.
Przejdźmy teraz do ceny. O niej krótko i bardzo szybko. Cena za Zippa VZ5 Pro to 9899 zł według producenta. Dużo czy mało? Zawsze poniżej 10 tysięcy za 125 to jest bardzo fajna cena, szczególnie za to, co mamy w tym motocyklu. Myślę, że cena jest jak najbardziej uzasadniona. Zipp trzyma ten poziom właśnie ten cenowy razem z jakością, którą oferuje za tą cenę mniej więcej, bo znowu mamy bardzo bogate doposażenie, jeżeli chodzi o wyświetlacz, jeżeli chodzi o LEDy, dodatkowo silnik też, jeżeli chodzi o osiągi w tej cenie, wydaje mi się jeden ze bardziej zrywniejszych aktualnie silników na rynku. Dodatkowe wyposażenie w postaci kufrów i atrakcyjny wygląd są na pewno mocnymi stronami tego motocykla. Tak naprawdę jedynym ograniczeniem, jeżeli chodzi o to, że kupujemy motocykl w tej cenie, no to będzie właśnie pojemność 125. Jeżeli ktoś szuka mocniejszych maszyn, mocniejszych wyprawówek bardziej w teren, no na pewno będzie trzeba poszukać większej objętości, no i większej mocy. To nam bardzo mocno za chwileczkę wybrzmi przy osobach, dla których jest to motocykl, tak naprawdę dlaczego miałyby właśnie wybrać motocykl, który trochę naśladuje motocykl enduro, trochę wyprawowy, ale także dobrze sprawdzi się właśnie w mieście. Dlaczego miałyby właśnie wybrać akurat ten konkretny motocykl. Ja nie narzekam, jeżeli chodzi o ceny i osiągi, o także to, w jaki sposób jest zmontowany, bo jest naprawdę solidnie. Jeżeli o to chodzi, o jakość w ogóle tego wszystkiego, co tutaj jest, moim zdaniem jest odrobinę bardziej solidna niż to, co mamy w ADV-ce. Tak jak już mówiłem, tam jakościowo ten motocykl nie porywał, ale odrobinę mam wrażenie, że jest gorzej niż w wypadku Zippa Scramblera. Tam te rzeczywiście elementy były no, bardzo, bardzo mocno dopracowane. Tutaj mamy trochę więcej tych plastików i nie są one aż tak dobrej jakości jak w wypadku właśnie, jeżeli pojawiały się w Scramblerze jakieś plastiki, to tutaj mamy odrobinę gorsze, więc cena, czy miałbym wybrać teraz Scramblera, czy na przykład no właśnie VZ5, ciężko mi powiedzieć, dwa zupełnie różne motocykle. Tak naprawdę będzie nam definiowało to, czy wybierzemy ten motocykl, tak naprawdę dla kogo jest skierowany i teraz do tego przejdźmy. No jak zwykle w tych filmach staram się przedstawić dwie kategorie osób, dla których jest skierowany dany rower czy dany motocykl i to ten właśnie segment. W pierwszej kolejności wydaje mi się, że jest to motocykl bardzo skoncentrowany na osobach początkujących, szczególnie, że no, jeżeli chodzi o Scramblera i Zippa, są bardzo podobne tutaj pod tym kątem i zarówno i osiągi, trochę na korzyść VZ5, ale także Pozycja jest troszkę bardziej wygodniejsza, jeżeli można tak to nazwać. Mamy ją bardzo wyprostowaną, jest też wysoko. Mamy bardzo dużo kontroli nad tym, co się dzieje na motocyklu. Jest też troszkę odrobinę on bardziej zgrabny, jeżeli chodzi o środek ciężkości, przód i tył. Zipp Scrambler bardzo był z przodu. Tutaj mamy doposażenie z tyłu, mamy także ten stelaż, który nam trochę dociąża też tył, więc pod tym kątem nie mamy rozbieżności aż takiej, szczególnie przy hamowaniu, kiedy musimy hamować no mocniej przodem, załóżmy, ten przód nam aż tak mocno się nie zapada w takiej sytuacji. Trochę w Zippie miało to miejsce Scramblerze, tutaj nie mamy takiego problemu. No i w ogóle właśnie ta 125 jest dobra do miasta, bardzo użytkowy też motocykl dzięki kufrom zainstalowanym, ale właśnie dzięki także pozycji widzimy wszystko dookoła nas, co się dzieje, nie jesteśmy położeni nie wiadomo jak i tak dalej. Dla osób, które zaczynają przygodę ze 125 są to bardzo fajne atuty, ale z drugiej też strony motocykl właśnie ma takie podstawowe elementy terenowe. Bardzo wiele osób mówi, że no często potrzeba odrobinę więcej tych koników mechanicznych, potrzeba troszkę więcej tych obrotów, osiągów i tak dalej. Dla osoby zaczynającej przygodę ze 125 nie będzie to najmniejszy problem. Mało tego, wręcz właśnie w terenie taka pojemność, objętość zupełnie wystarczy, jeżeli chodzi o właśnie pokonywanie jakichś dróg piaskowych, nieutwardzanych, dróg z dziurami i tak dalej, naszymi polskimi. Więc tutaj pod tym kątem osoba początkująca bardzo dobrze będzie wykorzystywała ten motocykl w mieście, na jakimś asfalcie i także poradzi sobie i okiełzna moc tego motocykla w terenie. Dlatego to jest taka pierwsza grupa osób. Drugą grupą osób będą ci, którzy szukają oczywiście motocykla bardzo, bardzo uniwersalnego. Tak jak Romet ADV wcześniej był właśnie bardzo takim roboczym wołem terenowym do przewożenia różnych rzeczy i tak dalej, na jakieś bezdroża, tam odsłaniał wszystkie swoje karty. Zipp Scrambler do tej pory przez nas testowany był bardziej miejską maszyną, raczej tutaj w teren też nam dawał radę wjeżdżać z racji tego, że no, opony miał takie, a nie inne, ustawienie miał takie inne, ale raczej celował właśnie w stylistykę Cafe Racera. Tak tutaj, to tak naprawdę ja bym pojechał nim wszędzie. Użyłbym go wszędzie. Jeżeli miałbym się decydować na któryś z tych motocykli na obecną chwilę, chyba z racji właśnie użyteczności i w ogóle pozycji całej wygody w tym motocyklu, stawiałbym bardzo mocno kartę właśnie na VZ5 w tym momencie. Jestem osobiście fan klub Choppera, fan klub Cruisera i tak dalej, w tą stronę raczej, więc jeżeli coś miałoby mi przeszkadzać w tym motocyklu, to jego stylistyka, no ale to już jest moja osobista, no prywatna preferencja i jakaś tam opinia. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, co o tym motocyklu, jak i o wszystkim myślicie w komentarzach. One są jak zwykle do Waszej dyspozycji. Pytajcie też o rzeczy, które chcecie, no, zapytać mnie bezpośrednio w Q&A. Postaram się na te rzeczy w najbliższym czasie oczywiście odpowiedzieć. Ja tymczasem się z Wami żegnam. Mówił do Was Kuba. Trzymajcie się ciepło. Cześć!